Siemanko, z tej strony M C Wojownik i witam was w nowej serii z gry Minecraft Survival Games. Hmm, gdzie by tu polecieć? Polecimy tutaj na skrzynki. Leć, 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 leć. A, strzały tylko. Hmm. Leć, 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 leć tam. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, zabiliśmy. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Więc. No, jest dobrze. Jeszcze dziesięć osób. I może coś ugramy. Dobra, jeszcze... O, tutaj jest jakaś skrzynka. O, zrobimy sobie całą zbrojkę. Tam u góry chyba były craftingi, tak myślę. Sobie zrobimy. O kurczę. Dobra, leć, leć. Musi tu być jakiś crafting. Jest tu crafting? Ludzie, ludzie, ludzie. Nie ma, naprawdę. Naprawdę nie ma. O ja. Dobra. Idziemy na spawn. Dobra, tam będzie. Ktoś jest na spawnie. Dobra, nie żyje. Dobra, nie żyją. Jedz. I dawaj. Hmm, jeszcze pięć osób. Dobra, nie żyje. Dobra. Jeszcze trzy żywe osoby. Ło, panie, ile rzeczy. Załóż.
Dobra. Dobra, dawaj go, dawaj go. Dobrze. Deathmatch za chwilę. O kurde. O rany, nie udało się. No, także dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku.